Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj jest niedziela, godzina dwunasta. Akurat biją dzwony w kościele. W komunikacie piątkowym podałem, że gołębie nie będą wypuszczone w sobotę i w niedzielę ze względu, że mnie nie będzie, ale tak się złożyło, że wróciłem. Dzisiaj rano gołębie są już po oblocie. Wyglądają tak jak w tej chwili na dachu. Część gołębi pozachodziła do gołębnika. Jeszcze przez godzinę, półtora będą miały taki swobodny sobie po prostu oblot, że które będą chciały, to sobie wyjdą, podziobią sobie trawkę, które będą chciały, to się schowają do gołębnika. Ataków jastrzębia dzisiaj nie było, więc wszystko to wyglądało dzisiaj bardzo dobrze. Większość gołębi trenowała bardzo ładnie. Oczywiście dalej jest jeszcze jakaś tam, jakieś kilka, kilkanaście gołębi, które nie chcą trenować, po chwili siadają na dach. No ale tak to już wygląda, że nie da się wszystkie, żeby trenowały, zrobić, żeby wszystkie gołębie trenowały. Jutro jest poniedziałek, czyli będą miały jeszcze jeden oblot. Od wtorku zaczną się treningi. Po treningu gołębie, które wrócą, to już nie będą wypuszczane na, na oblot. Miejmy nadzieję, że te treningi będą w miarę, w miarę udane. To najważniejsze, aby dopisała pogoda, żeby była dość w miarę dobra widoczność, bo nieraz jest tak, że jest tak mglisto albo tak szaro ponuro, że naprawdę źle to wygląda. No ale no cóż, jest to listopad. Nie ma co tu liczyć na jakieś wspaniałe pogody. No dzisiaj akurat jest przepiękna, no ale no dzisiaj nie było planowanego żadnego treningu, nie był, plan, nie był planowany w ogóle oblot. Ale nie udało się zrobić ten oblot, więc to jest wskazane dla nich. Polatały sobie, jastrząb nie zaatakował, sokoła nie było. Zobaczymy, dzień się jeszcze nie skończył, może jakiś atak będzie, ale jak Państwo widzicie, gołębie są, no, można powiedzieć, w miarę w dobrej kondycji, no ideału nie ma i raczej nie będzie. Myślę, że idealne będą gołębie po kilku treningach, kiedy się wyselekcjonują, część tych gołębi jakieś, które nie chcą latać albo z defektami odpadną i zostaną tylko te silne i zdrowe. Więc chciałem podziękować Państwu, że te gołębie przekazaliście na ten gołębnik. No zobaczymy, co będzie. Także od wtorku zaczynamy z treningami. Dziękuję.